Hej, ja jestem thelukcraft, a dzisiaj pokażę Ci program AnyDesk. Zapraszam. Wchodzimy na przeglądarkę Google'a oraz wpisujemy AnyDesk. Następnie wchodzimy na stronę producenta, która znajduje się pod linkiem anydesk kropka com. Teraz wystarczy pobrać oprogramowanie, klikając Pobierz teraz. Zapisujemy plik. Jeżeli korzystamy z przeglądarki na przykład Chrome oraz Firefox, mamy tutaj ikonkę pobrań i możemy po prostu odpalić sobie plik właśnie z tego miejsca. Natomiast jeżeli nie wiecie, gdzie to się znajduje dokładnie, wystarczy wejść w eksplorator plików, wejść w zakładkę pobrane, w wersji polskiej, w wersji angielskiej Downloads i tutaj, jak widzicie, mamy naszego AnyDeska. Jeżeli macie Państwo właśnie ustawiony inny język niż polski, a właśnie taki chcielibyście mieć ustawiony, to wystarczy kliknąć właśnie tego hamburgera, tak się on nazywa. Następnie wchodzimy w Settings, czyli ustawienia, i w User Interface, czyli interfejs użytkownika, a wybieramy właśnie nasz język, w tym przypadku polski. Tutaj mamy zakładki, dosłownie jak w każdej przeglądarce możemy sobie po prostu zamykać. I tutaj mamy nasze I D. Jeżeli chcemy połączyć się z innym komputerem, po prostu wystarczy, że zadzwonimy do tej osoby i nam właśnie poda ten dziewięciocyfrowy kod. Tutaj sobie go właśnie wpisujemy, a następnie dajemy połącz. I w tym momencie będziemy widzieć, a, i będziemy mogli operować tak naprawdę zdalnie na innym urządzeniu. Także jest to bardzo fajne narzędzie, przede wszystkim darmowe. Nie trzeba tego narzędzia instalować, czyli jeżeli jesteście w firmie, potrzebujecie użyć tego programu, to wystarczy, że ściągniecie tego egzeka i po prostu go odpalicie. Nie trzeba go instalować, nie trzeba prosić administratora o to, o zgodę na zainstalowanie tego oprogramowania. Tak samo jeżeli łączymy się z jakimś innym urządzeniem, to jeżeli chodzi o jakość transmisji, jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Tak samo alternatywą mamy tutaj TeamViewer, który w komercyjnych zastosowaniach jest niestety płatny. Także mamy tutaj bardzo fajną alternatywę, która działa po prostu szybko. Oczywiście, jeżeli chcemy zrobić takie bardziej zaawansowane rzeczy, typu na przykład wejść w menadżer urządzeń albo w rejestry, to tutaj mogą się pojawić pewne komplikacje, co już zresztą <laughs> zauważyłem u siebie w firmie. Natomiast w prostych przypadkach lub po prostu zrobienie czegoś na innym komputerze, a nie grzebiąc aż tak głęboko w pliki systemowe, nie powinno być żadnego problemu. Także bardzo polecam. Bardzo fajny program i darmowy.